Drogie druhny, drodzy druhowie, bardzo serdecznie dziękuję Wam za to, że jesteście. dwudziesty szósty halowy turniej młodzieżowych drużyn pożarniczych imienia druha Piotra Galasa uważam za otwarty. Dziękuję.
Dbamy o młodzież, dbamy o młodych strażaków. Mam nadzieję, że z tych dzieci, które są tutaj na sali za mną, też zostanie dużo zaciągniętych do Państwowej Straży Pożarnej, a większość będzie służyła nam jako ochotnicy w strażach pożarnych naszych miejscowych, będzie nas chroniła i była tą małą armią każdego wójta, burmistrza w całym powiecie.
Panie Antoni, dzisiaj dwudziesty szósty powiatowy już turniej halowy. Pan był organizatorem pierwszego.
Tak, od początku jestem. To była moja myśl. Był wymyślony po to, żeby młodzieży udostępnić w czasie ferii zimowych zajęcia jakieś i oni się przygotowywali i zawsze było na zakończenie ferii ten turniej organizowany.
Na pewno turniej pomaga młodzieży w oderwaniu się od smartfona i w taki właśnie wspaniały, sportowy sposób, strażacki przede wszystkim sposób, spędzić tą sobotę, pierwszą sobotę ferii. Tak, aby te ferie również były pod znakiem sportu, pod znakiem jakiegoś wyczynu, czegoś, co jest oderwaniem od dnia codziennego dla naszej młodzieży. Ten turniej rozgrywany od dwudziestu sześciu lat, od pewnego czasu jest dedykowany pamięci naszego druha, właśnie strażaka Piotra Galasa, który w trakcie, można powiedzieć, zawodów sportowych załamał się zdrowotnie i, i zmarł. To się stało w Wadowicach na stadionie wiele lat temu. To jest symbol właśnie takiego oddanego strażaka, druha, który od młodzieżowej drużyny pożarniczej realizował się w, naszych, w naszej straży. Chcieliśmy go dzisiaj również uhonorować. To też ten turniej kolejny raz jest rozgrywany.